Kozak.
Ponownie witamy wszystkich telewidzów i sympatyków programu Kozak Bosko. Gościmy dzisiaj z nami Kacpra Gaw- Gawlasa, zawodnik roku i najlepszy zawodnik sezonu dwa tysiące szesnastego.
Witam.
No i niezastąpiony Wiśnia.
Hej.
Zaczynajmy! Kacper, masz piętnaście sekund, żeby pokonać naszego bramkarza Wiśnię, który w dobrym humorze, jeszcze nie wie, co go czeka. Trzy próby, zaczynamy na gwizdek.
Dobra.
Kacper ruszył. No i pierwsza próba z siateczką. Wiśnia, dobra mina do złej gry, zdziwiony.
Na to nie byłem przygotowany. Na to nie byłem przygotowany.
Druga próba. Wiśnia chyba teraz bardziej skupiony, a tak końcem rękawicy.
A,
Prawie by wyciągnął, no ale nie udało się. Kacper na razie tu jest zdeterminowany mocno.
jeszcze jedna.
Nie zamierza Wiśni dawać fory. Trzecia próba.
Chodź, chodź, chodź.
A tym razem Wiśnia tutaj przeszkodził Kacprowi.
Ileż można, ileż można.
Ale dwie próby zaliczamy na sto procent. Kacper tym razem wydaje się jedna z najprostszych y, piłkarskich konkurencji, bo z bardzo bliska strzał na bramkę. Co prawda bramkarz broni, ale
O ile mu się uda?
o ile mu się uda.
To zobaczymy.
Ruszaj. Naszemu Wiśni nie dał szans. Precyzyjne uderzenie przy słupku. Druga próba. Druga próba i druga strona. Kacper, masz jakąś taką metodę na to? Tam czy wcześniej już wiesz, gdzie strzelasz, czy, czy to tak decydujesz w ostatnim momencie?
Czyli co, środek? Przestrzałem.
Przed strzałem.
Mów, niech posłucham.
A, no pięknie, prawie jak Panenka.
Czy ktoś go jeszcze pamięta?
Wiśnia, co powiesz na te karne?
Antonin Panenka, nie, bardzo ładnie. Ja uważam w ogóle, że strzał typu Antonin Panenka to jest najlepszy karny, jaki się strzela i... No zwykle jest skuteczny, no to niewielu bramkarzy zostaje, żeby ją złapać. Także...
Ja myślę, że jakaś premia za te trzy karne trafione.
Tak, ja też tak myślę, bo to ładnie uderzone, każdy precyzyjny, więc...
Trzy razy to trzy punkty dodajemy.
Dodajmy.
Super.
E, dzisiaj mamy tutaj szalik z barwami Ruchu Chorzów, no ale nie zdradzę dlaczego, bo wrócimy do tego w dalszej części programu. E, Kacper oczywiście przed nami teraz zakręcony strzał, a raczej nie widzę, gdzie strzelam. Zakręcony strzał będzie później. Widzisz coś, czy nie widzisz?
Nie.
Nie widzisz nic, czyli nie widzisz, gdzie strzelasz.
<laughs> No nie wiem, w którą
Nie widzi, gdzie
No
stronę strzał rzucony.
jest.
to ja cię, ja cię podprowadzę trochę. Tak, musisz mi uwierzyć, że przed tobą już Wiśnia stoi. Yy, schyl się, poczujesz piłeczkę.
Jestem, tu jestem.
O właśnie. Jesteśmy na punkcie jedenastki. No i przed tobą zadanie pokonać Wiśle. Mo-, Wiśnię. Możesz nawet delikatny rozpęd wziąć, spróbować. Jesteś gotowy?
Nie cierpię tej konkurencji.
Tak. Wpadło?
Niestety.
Nie wpadło, ale, ale w bramkę trafiłeś. Strzał zaliczamy jako celny.
No chociaż tyle. <laughs>
Kacper, czy udało ci się kiedyś wkręcić na meczu, czy w czasie jakiejś innej gry do bramki z kornera?
Na treningu tak, na meczu nie.
No to, to teraz masz szansę na kolejne trzy razy.
Ach.
Prawie, prawie. Troszeczkę celownik przestawić, przekręcić na prawą stronę. Pięknie! Pięć punktów za słupek dajemy! Prawie że spojenie. Do trzech razy sztuka.
Aj.
No cóż, nie udało się wkręcić, ale spojenie było. Pięć punktów zaliczamy na, powiedzmy, taką małą pociechę. A więc Kacper, ciągle jeszcze możliwość wkręcenia z kornera przed tobą. W przyszłości, bliższej lub dalszej. Kacper ma cały czas poważną minę, skupiony, wpatruje się w ustawione już piłki i będzie próbował lutować w poprzeczkę. Z szesnastu metrów powiedzmy, że tak mniej więcej wyznaczyliśmy tą linię.
No nie to, ale...
Ale niewiele zabrakło. Druga próba. Teraz jak powiedzmy tak złoty środek pomiędzy tym pierwszym a drugim strzałem wycelujesz, to będzie. No, prawie, prawie. Tym razem się nie udało, no. Kacper, tak sprawdzam, czy ta poprzeczka się czasem jakoś tak nie odginała w górę albo w dół, jak strzelałeś. Ale chyba nie. A nie jesteś tym załamany specjalnie, nie?
Nie, nie, nie. Nie, no to jest zabawa, tak.
Za chwilę następne próby przed tobą. A te niebieskie barwy, w które jesteś ubrany, nie są przypadkowe.
Nie, wygrałem w U K S-ie Ruchu Chorzów. Bardzo fajna przygoda, nie żałuję, że tam poszedłem. Trzy lata, bar-, bardzo fajnie. Teraz gram w W S S Wisła też.
No właśnie, jesteśmy w Skoczowie, a grasz w Wiśle.
Tak, no, szukali po prostu po liceum, dostałem propozycję, żeby tam zagrać. No i już tam dwa lata, dwa sezony jestem.
No i warto też przypomnieć, że trzy razy byłeś w kadrze Bosko Cupu.
Tak. Też fa-, bardzo, bardzo fajna przygoda. Troszkę tęsknię za Bosko Cup, nie powiem, że nie. Fa-, bardzo fajnie mi się podobało. No ale cóż, no za stary już <laughs> jestem, także.
Ale jesteś dzisiaj z nami. Temu dziełu w dalszym ciągu kibicujesz, zwłaszcza swoich młodszych kolegów.
Tak, jak, jak najbardziej.
Przed tobą kolejna szansa. Patrzę w stronę bramki. Odległość imponująca. Czy jesteś w stanie tak podbić piłkę z tej strony, tak ją uderzyć, żeby przeleciała do siatki pomiędzy słupkami, oczywiście w powietrzu?
Przekonajmy się, zobaczymy.
Przekonajmy się. No, ułatwienie takie, że może się odbić. Może się odbić w piątce, czyli w tym polu tam wymalowanym przed bramką.
Dobra. A.
No, gdyby się miała odbić przed bramką, to byłoby idealnie. Druga próba. E, no teraz świetnie, rewelacja. Dobrą poprawkę Kacper wziął. No wręcz idealnie. Tak czułem, że ten trzeci strzał będzie już taki, a, na maksa.
Mu-, musiał. Musiał.
Gratuluję, super.
Za daleko.
Wiśnia dywersant!
Mówię wam, powinno być bliżej o pół, o dwa metry i o dwa metry.
Wiśnia, ty tu za dużo kombinujesz. Siad na, siad na y, ławce rezerwowych.
Pan trener wam mówi, a wy się pana trenera nie słuchacie.
Ja myślę, że Wiśnia powinien tu podejść i pokazać, jak się to robi.
Kiedy indziej.
Kacper, widziałeś naszą pierwszą edycję Bosko Kozaka?
Coś tam śledziłem.
Widziałeś tą konkurencję?
Widziałem.
Z obrotami? Ćwiczyłeś to wcześniej, czy nie? Pierwszy raz?
Raz, może dwa razy z kolegami na Orliku się zdarzyło.
No to dobrze, to dobrze. No to teraz zobaczymy, jak ci to pójdzie w naszym programie. piętnaście razy tak gaz, gaz dookoła piłki, no i strzał przed tobą. Zakręcony strzał.
Dobra.
Raz, dwa, czternaście, piętnaście, poszedł! Trafił! Leży, ale żyje. Wszystko w porządku?
Chyba.
Chyba. Świetnie. Próba wypadła całkiem pomyślnie. Gratulujemy Kacprowi. Kacper, przed tobą ostatnia konkurencja, chyba taka przyjemna dla piłkarzy, żonglerka. W ciągu trzydziestu sekund postaraj się jak najwięcej razy podbić piłkę powyżej kolana.
<laughs> Dobra.
Dwa, dwanaście.
O nie!
dwanaście odbić w dwanaście sekund.
No, mogło być lepiej, no ale...
No ale już powiedzmy, że jesteś troszeczkę już zmęczony po tych naszych konkurencjach.
No, można tak <laughs> powiedzieć.
<laughs> Nic się nie martw, i tak masz, myślę, dobry dorobek punktowy, bo wiele z tych naszych konkurencji całkiem fajnie w twoim wykonaniu wyszło.
No, też mi się wydaje, że te, co trzeba było trafić, to trafiłem, a te cięższe to tak.
No właśnie, trochę niektóre luźniej, nie, trochę, nie, niektóre ostrzej. Na koniec jest z nami także tata Kacpra. Proszę powiedzieć, jak to jest mieć w domu takiego piłkarza?
Kurczę, nie wiem, jak to jest mieć go w domu, bo, bo go strasznie rzadko, rzadko bywa w domu. Ale jest okej, no.
No to co, to w takim razie tata musi za synem na mecze chodzić.
Tak, no to na pewno, to od małego, od najmniejszego zawsze byłem, to znaczy zawsze starałem się być, no i zawsze będę. No.
Emocje duże. Relanium trzeba mieć ze sobą na meczu, czy nie?
Nie, ale trzeba się czasami wyżyć głośnym krzykiem.
<laughs> Bardzo dobrze. Wiśnia tam się uśmiecha. Wiśnia, jak...
To bardzo sympatycznie, bardzo sympatyczna rozgrywka.
Tak.
Tutaj przy karnych nie miałem nic do powiedzenia, więc będę doceniał zawodnika.
Ale coś tam nam trochę z ławki rezerwowych podpowiadałeś cały czas, coś chciałeś ułatwić tutaj Kacprowi.
Tak, no bo chciałem, ponieważ, no chciałem, ponieważ bardzo dobrze mu szło, więc dlaczego mu podkładać kłody pod nogi, jak można pomóc? I, ale bardzo ładnie się wywiązał z tego zadania. Ja uważałem, że za daleko, a jednak sobie świetnie poradził.
Świetnie, dobrze. Kacper, dziękujemy Ci bardzo. Przypomnijmy jeszcze, że jesteś z parafii Matki Bożej Różańcowej, Skoczów Górny Bór.
Tak, dziękuję bardzo.
A my zapraszamy do kolejnych odcinków.